Pan był także, proszę pana, na zakręcie. Dziś pan dostrzega, proszę pana, te realia.
Ja mam bogatą historię, panie. Ja mam bogatą historię, jak Niemcy napadli, jak maszerowali, jaka pycha, jak Sowiety weszli w czterdziestym piątym roku. To oni mieli rozkaz od Stalina nie poddawać się, tylko zginąć. To jeden, to tak widziałem, pięć czołgów jechało do Częstochowy, to oglądałem te trzy. A te dwa to nie widziałem, bo ten jeden rozwalony był, a z tego ruskiego to tak miednica została i te przyrodzenie spieczone, te jądra i spieczone ten człon. To ja mam bogatą historię. Jak Niemcy weszli, były ein Jahre Gefängnis dostałem, to jeden rok więzienia dostałem za godzinę policyjną przy kacie robiłem, nazywał się Budzyński. I te papiery teraz chciałem kat, a dwóch asystentów miał, Niemca inspektora zwanego, a drugi Niemiec się nazywał Wachmeister.
Przy kacie? Tak.
A ja dostałem od Gestapo tylko ein Jahre Gefängnis, a jakbym dostał Zusatz, to po polsku dodatek, to albo do Majdanka, albo do, aż do śmierci na rozstrzał. A ten Wachmeister no patrzył na mnie i nie mógł mi wys wysłać na rozstrzał, na egzekucję. Bo on się waży, nie ważył, bo on bał się, że już dostałem od, od Gestapo na ulicy Dąbrowskiego w Częstochowie. Teraz tablica tam tylko jest. To
A, a niech pan powie, co pan robił przy tym kacie?
papiery paliłem tym ludziom, co roz, na rozstrzał przywozili Polaków. Aresztowali, że bali się ruchu oporu i przy, Polaków ściągali z całej Polski, aż z Warszawy. W Częstochowie to taka była rozdzielnia i do obozów, i na rozstrzelanie, a jak ruskie, ten cały początki ruskie, to brali moca do niewoli. Później ruskie zaczęli kotły robić i ich pod Leningradem, pod Stalingradem, to ich ruskie w kotły też brali. Krwawa sprawa. To ile to wszystko Wołoszańskiego książkę niech pan przeczyta.
Niech pan powie, a jak pan tak po latach myśli teraz o tym, co pan przeżył, to warto było to przeżywać, czy wolałby pan nie?
To była taka historia moja, że los mną kierował. A to, co ja przeżyłem, to ja mam satysfakcję. Nędza, bieda, ale ja mam bogate doświadczenia w życiu. Bardzo bogate mam doświadczenia w życiu. To jest całe bogactwo. Jak tak wspomnę sobie, to bym wszystko... A teraz jak przychodzę na ten Wały Chrobrego, to mam satysfakcję, że ta niemiecka potęga została zgnieciona. Ale przy pomocy Polacy musieli brać udział. Bo przy końcu wojny ruskie mieli pod komando dziewięć milionów. Jak dziewiątego maja powiedzieli, że oni powiedzieli pobieda, pobieda, zwycięstwo, że oni zwyciężyli, ale re, e, prezydent Roosevelt i generał Eisenhower ustalili tamci, tamte alianci ustalili, że musi być ósmego maja i wtedy jest ósmego maja zakończenie wojny, jako obchodzimy. A to o Piłsudskim to...
Spokojnie, spokojnie.
Piłsudskiego krytykują, ale Piłsudski wyzwolił Polskę.
Czemu pan tak przeżywa?
Ja uczuciowy jestem.
Dobrze.
Ja jestem uczuciowy. I teraz, i teraz mam satysfakcję, bo dostałem podporucznika.
Piękne życie pan miał.
Mam satysfakcję, że, że to przeżyłem.
Spokojnie, spokojnie. Już, już nie, już odpoczniemy.
A, a te pokolenie chociaż, jak pan teraz tu i ta panienka tu mnie bierze ten reportaż, to ja dziękuję bardzo, że się zajęli. To jest ciekawa historia moja. I ja z tego jestem, chociaż tej młodzieży mogę przekazać teraz. Mogę przekazać tej młodzieży teraz tą tragedię całą. To, a teraz ludzie i tak narzekają. Ludzie zawsze będą narzekać, bo naród zawsze jest, ma do czegoś. Ja nie narzekam, ja te, i na okopach byłem za jednego Polaka, bo on, jego ojciec z Niemcom reperował pojazdy wojskowe to, a syna nie chciał dać na okopy, a ja poszłem za dwa tysiące i ja się opominałem teraz, a adwokat mówi do mnie tak: panie, pan się cieszy, że pan przeżył. I dobrze powiedział, to było w Częstochowie. No, ta panienka tak robi to.
<laughs> Dziękujemy panu. Ile pan ma lat?
Ale ja, ja mam osiemdziesiąt osiem, a teraz w styczniu będę miał osiemdziesiąt dziewięć.
Pięknie. Niech pan żyje sto lat i więcej.
Nie, troszkę tak feleruję na nogi, ale, ale zadowolony jestem, mam satysfakcję, że chociaż podporucznika dostałem, w drugiej armii byłem i mogę studiować ten naród, tą młodzież teraz. I z tą młodzieżą chociaż porozmawiać. I ta panienka, co mi teraz robi ten reportaż, zadowolony jestem.
<laughs> Fajnie.
I pan, i panu, tak.